Bring them fucking hell!
Siemaneczko ludziska, Stavros 84, gigps4. Lecimy z kolejnym meczykiem sezonów niestety. Poniedziałek wiem, że będę miał trochę zajęty, tak więc stwierdziłem, że nagram go wcześniej ten odcinek. Jak się uda zagrać coś jeszcze, nagrać na te 4 następne dni, mam nadzieję, że się uda. Gramy Torino z Kamilem Glikiem. Oczywiście wiadomo, kto będzie do wody, chciałeś być, buta śpiesz. Uderz to Quagliarella z dystansu. Ło kurna. Do Commonsa ci to jeszcze trochę brakuje. <laughs> Tak więc no ten odcinek jest taki no niewybrany przez was, ale jak napiszecie, ja na pewno postaram się zagrać tą drużyną.
Dziś do awansu ale na pewno zwycięstwo kibiców ucieszy jeszcze bardziej.
Oczywiście super ofensywny, lecimy z koksikiem.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Będzie strzelał.
<laughs> Nie odzywałem się, bo widzieliście, jak mieszałem przeciwnika z kim ty grasz? Bordeaux.
Promocji w tym meczu.
Gironde Bordeaux.
Bardziej będzie się bronić, mając przewagę bramkową.
<laughs> Pięknie, Quagliarella se pokręcił i wcisnął pod pasznika. Do budy, 1-0, Fabio Quagliarella.
Gol.
Jest dobry początek meczu. <laughs> Tit team.
Mariano.
Jedno co mnie martwi, że Torino gra trzema obrońcami. I to może być dla mnie trochę zgubne.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Ajajajajajaj. Bo jest to pierwszy raz tak naprawdę, jak gram z takim ustawieniem.
Nieudany.
No ej, grał dalej, podał dalej, powinien być kurna nie przywilej, tylko moja piła i do budy. A nie mi tu jakieś przywileje. Spalony. Nie. Gliku, dawaj tu do budy z przeciwnikiem.
Tato, oglądałem coś śmiesznego, naprawdę.
Martinez.
No widzisz, to oglądaj sobie jeszcze, jeszcze możesz. Zaraz jedziemy.
To.
Uderzenie.
I to samo po raz trzy. Oj, oj, oj. No idź do góry, oglądaj.
Ta noga zazwyczaj służy mu tylko do wsiadania do tramwaju.
Dobra? Dobrze jest. No ale pinball.
Quagliarella. Dobrze i przejął.
Aj, aj, aj. Pięknie, ale ty się dziś orientuj się. Ole go minęło. Ale go minęło. Dawaj, Gliku.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Pięknie to broni. Chciałeś być, ja na krótko nie gram. <laughs> Nie, już po ostatnim babolu nie gram na krótko. Nie będę.
Tom.
A! Dawaj, Gliku.
Jest obrońca.
Dawaj, Gliku, pięknie. Kamil Glik w formie.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Tylko teraz trzeba uważać. <clears throat>
Oddał strzał głową. A jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Taki strzał to wiesz gdzie. Na ryby.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Do budy. Mamy trzech obrońców, nie będę grał krótko, jak widzicie. <laughs> Stoi. Nawet chyba nie zauważył, że wyszedłem wyżej.
No proszę, udało się odebrać.
Aj, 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 za długo. Ależ piła, szkoda, że tak mocno to mu wyszło. Naszła na buta i kosmicznie
Interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
mocno.
Brawo, brawo.
Aj, kurna Karaso. Kurna, widać te zawrotki czasami, a ja... Pięknie, pięknie go tu wyczyścił. Mariano Italiano, do budy. <laughs> Ej, ale czemu... Dawaj, Gliczek. Martinez. Uderz!
Szansa!
Uderzył! Aj!
Dalej.
Gramy dalej. Nie tam, ciulasko.
Szanton.
Szonton?
Śliska, ale sprytnie.
Pięknie Gliczek go wyjaśnił.
Quagliarella.
Quagliarella. Quagliarella. Ale no nie wie. Oż ty! Który obrońca by zdecydował się na takie zagranie w takim miejscu?
Farnerud.
Za mocno? Za mocno.
Próbował, ale stracił piłkę.
Pięknie. I do środka. Aj, za powolny jesteś.
Przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Ładnie wymieniają podania.
Pięknie Gliczek go tutaj. Hyc, hyc.
Chyba spalił? Nie!
Quagliarella.
Quagliarella.
Oddaje
Quagliarella! Jaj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 . Dobra, do budy.
po zawodniku przeciwnika będziemy mieli
No ależ przyjmij to! Kurna, ja to myślałem, że to będzie na spokojnie przyjęcie. A ten tak to z papucia.
Szantom.
Dobra, moja piła odbiła się od niego beretu.
Poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Idziemy tutaj. Tu długie trzeba grać. Dobra.
Martinez.
No ale czemu? Żeś ty się...
Quagliarella.
O dobra.
Czy to wykorzysta?
Aaaa! Kurna chata. Dobry ślizgacz. Postraszył go. O! Gliku nie robi, jak nie musi. <laughs> Do budy, moja piłeczka.
The official has indicated at least 3 minutes of added time.
Tak, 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 tak. Za mocno.
Mariano.
Patrz, jaki kurna farcia. Nie tak. To nie ja byłam Ewa.
Farnerud.
Pięknie.
Martinez.
W co jeszcze chciał? No ej! Jak tak można skończyć? Jak?
Nie
Przecież on sam na sam wychodził.
za nami.
Kuna chata.
Strzał, może powtórki statystyki będą wyglądały lepiej.
Co za lujas. No, statystyki widać, kto strzela więcej. Ale jestem niezadowolony, że tam przerwał. Bardzo niezadowolony.
Zaczyna się druga połowa.
<clears throat> Ale lecimy z drugą połówką. TT Team. TT Team. A, to TT Team. Dobra.
Farnerud.
Dobra. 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 Ale ktoś niech ucieknie, chciałem właśnie powiedzieć. No ej! No dobra, z hebla. <clears throat> Z kim do ludzi tam na glika chciałeś iść? Sędzia, uspokój się.
Żółta kartka.
Szkoda tej żółtej. No ale cóż. Faul to faul. <laughs> No. O!
Piłka poza linią boczną.
Tego zagrania to żeś mnie zaskoczył.
Rozpoczną grę od...
Ten to jeszcze lepiej to zrobił. Oddałem mu, co było jego. Aj, kurna chata.
Dobre, ofensywne wyjście. Spalony.
Nie było... No właśnie, chciałem powiedzieć, nie było spalonego?
Zawodnik koloru
Wszyscy tak ładnie. Dawaj tam, Gliku. Kolegę z napadu.
Quagliarella. Warneru. Będzie
Warner! Jest! Pięknie, ale okno!
strzelali.
To tylko mogło być wyjąć Warnerut, ależ to zerżnął.
W tym meczu. Kibice już świętują awans.
Pięknie, ależ pajęczyna poszła do budy. Poszła pajęczyna. Mamy 2-0, mamy trochę spokojniejsze granie. Przeciwnik póki co nie gra najgorzej, ale no... Strzelam bramki, tylko ja. <laughs>
Wymieniają piłkę między sobą. No i popatrzmy grę.
Tam twój zawodnik chyba miał biec, ale mu coś chyba w życiu ci nie wyszło. Ej, nie tak, nie tak, ale biegnij! Biegnij, bo ten obrońca jest powolny.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Nie, ach. Za mocno, ale aj, ej, rożny!
Panu Bogu w
Kurna, liczyłem na to, że ten jednak sprzed wyjdzie, ten trochę bliżej co był. No ale cóż, nie wyszedł, tak więc no, lipa.
Message for Cara Sargent. Your uncle is looking for you. Please contact the nearest steward.
Próbują rozegrać po skrzydle.
Dobra, dobra. Aj, nie tam, no teraz miałeś zagrać do tyłu, ty waflu!
Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Czy to wykorzysta?
Czy to wykorzysta 3-0? Dziękuję, Torino znowu strzela.
Co mogą osiągnąć tak grającym bramkarzem?
Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, że tak mam super ofensywne ustawione, ale pięknie się gra normalnie, pięknie się gra. Josef Aleksander Martinez 3-0. <laughs> No chyba stresado się powoli robi, bo...
Szanton.
Szanton. Szampana? Nie, nie chcę szampana. Ależ uciekła. Ale tu jest jeszcze kapitan Glik na posterunku. <laughs> Nabił go, musiał strzelać, bo mu się zapamiętało strzała i do budy. Aj, wygrał to, cofając się ładnie. Nie ma spalonego! Pięknie Perez! Wściekły Perez. Nie ta, no czemu tam?
Popis umiejętności.
Kuna!
Bramkarz będzie mu wdzięczny.
Oj, Gliku. Ojejku, kapitan Glik.
Dobra okazja. Niecelne uderzenie.
Bramka jest trochę w inną stronę. <laughs> No to wiedział Glik, co robi, że to go puszcza. <laughs>
I podaje głową do kolegi z drużyny. Próba
Aj, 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 jak już minąłem go ten poprzedni raz, powinienem strzelać.
Mamy interwencję arbitra.
Moja piła, kuna!
Zobaczymy, czy jego kartkę.
Wściekła chata.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Ta. Puścisz to.
Niewiarygodne uderzenie piątki.
<laughs> Puszczaj! Do budy.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Szanton.
A.
Martinez. Zdecydował się na strzał. Bramkarz dziękuję mu za ten uderzenie.
Oj, kurna, no jak ja tego nie trafiam? Tyle sytuacji, a tu nie chcę wpaść.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec spotkania, ale zdaje się, że nikt nie jest w stanie już im odebrać awansu.
No, awansa już mamy, jak słyszycie? Szpakowskiego, piękne wejście ślizgaczem. Trochę na ryzyku, ale do...
Mamy rzut wolny.
Aha, no. <laughs> I puścił tą piłkę. Naprawdę? Ale wziąłby się ze sobą. Podchodzisz krótko, ale... Jaki ciulas tu jest, gościu. Tam jest gościu, dobra, tam trzeba zagrać. Szkoda, nie wyszło.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Ajajaj. Wstawaj ty ciulu. A jeszcze na niego naszłem.
Piłka praktycznie przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Ajajajaj.
Quagliarella.
Quagliarella. Quagliarella spierdzielella. <laughs> No, nie do tego. Ależ pięknie mu wyszedł. Bramkarz, dawaj, dawaj, kop to. Dobrze, do budy, 3-0. Lepiej jednak. W poprzednim meczu trochę spindoliłem, że dałem te dwie bramki strzelić. Zawsze to statystyka by lepiej wyglądała, jakbym wygrał do zera. <laughs>
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Centymetrów. Was oczywiście, jak widzicie, już to jest końcóweczka. Zapraszam do pisania, kim mam zagrać w następnym meczyku. Będę wdzięczny za jakieś sensowne propozycje oczywiście, bo pamiętajcie, że jesteśmy coraz bliżej wyjścia z tej szóstej dywizji. Będą coraz mocniejsze drużyny. Póki co, no te trzy gwiazdkowe są ok. Aś.
Świetnie odebrał piłkę, naprawdę zasługuje dzisiaj na pochwały. Strzela!
O!
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
No! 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 Nie tam! No wychodzi ci gościu, a ty zagrywasz do tyłu. Naprawdę.
Przejęli piłkę, popatrzmy.
Aj, teraz za mocno. Szkoda, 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 ale to już jest końcówka, a więc wiecie. 3-0 do budy. Aj, aj, aj. No myślisz, że piętą zagrać to co? Ślizgiem Asterixmie. <laughs> Aj, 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 aj.
Szkoda.
Jeszcze nie trafił! Jeszcze nie trafił!
3-0.
3-0 do budy! Pięknie, jeszcze nie trafił, nie wierzę. Mamy...
Co najważniejsze, wiemy już, że w kolejnym sezonie zagrają w wyższej lidze.
A czekaj, bo to nie powinniśmy mieć już awansu. O, ta, ale już Szpako mówi, że awans.
Pytanie,
No to dobra, no to powinniśmy mieć jakoś...
wciąż pozostaje bez odpowiedzi.
Niewiele nam punktów powinno brakować również do mistrza. Jak widzicie, świetnie, no, świetnie, świetnie mi idzie. Jestem aż w szoku. A tak, mamy 18 punktów, czyli w 4 meczach punkcik do zdobycia. Was proszę, oczywiście zapraszam do pisania. Pamiętajcie, że jak nie zagram od razu tą drużyną, bo jest to powodem jest to, że pracuję. Nagrywam 4, gram 4 na 4, tak jakby. Teraz była mała zmiana grafiku, ale to tam to przypadek, że się tak wyrażę. I 4 następne mecze są nagrane wcześniej. Później znowu wracamy do grania na czas, czyli w sensie ogólnie to tak. To, co napiszecie przy ostatnim meczu, to wykorzystuję. Gram tymi zespołami przez, powiedzmy, przez 4 dni, a później na te 4 dni, które mam pracujące, nagrywam z tych, co napisaliście wcześniej. Wiem, że to trochę skomplikowane, ale ja wiem, o co chodzi, tak więc zapraszam, piszcie. Dzięki, na razie.